W dniu 18 stycznia bieżącego roku odbyło się w Mińsku Mazowieckim uroczyste otwarcie biura poselskiego profesor Krystyny Pawłowicz z klubu parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość. Lokal mieści się w centrum Mińska Mazowieckiego przy ulicy Kopernika 7, mieszkania 34. Na zaproszenie pani profesor przybyło wielu samorządowców oraz członków i sympatyków PiS. Wśród zebranych byli wicestarosta Krzysztof Płochocki, burmistrzowie Halinowa i Sulejówka oraz radni Sulejówka i Mińska Mazowieckiego. Pani poseł przedstawiła swoich współpracowników, wśród których jest wiceprzewodniczący Miejskiej Rady Miasta Michał Góras. Dnia 19 stycznia 2012 roku w siedzibie Starostwa Powiatowego w Mińsku Mazowieckim władze starostwa podpisali umowę dotyczącą współpracy w zakresie uruchomienia i organizacji w Mińsku Mazowieckim studiów podyplomowych Gospodarka przestrzenna w praktyce z przedstawicielami z Politechniki Warszawskiej. Zgodnie z podpisaną umową studia prowadzone będą przez Wydział Geodezji i Kartografii Politechniki Warszawskiej i są adresowane do wszystkich osób legitymujących się wyższym wykształceniem oraz zainteresowanych problematyką gospodarki przestrzennej. Studia podyplomowe zaplanowane są na 2 semestry. Zajęcia odbywać się będą w formie jednego zjazdu w miesiącu, w czwartek, piątek i sobotę. W dniu 13 stycznia bieżącego roku na placu przed Komendą Powiatową Państwowej Straży Pożarnej w Mińsku odbyło się uroczyste przekazanie sprzętu pożarniczego Komendzie w Mińsku Mazowieckim i Ochotniczym Strażom Pożarnym z powiatu mińskiego. 149 lat temu, 22 stycznia 1863 roku, wybuchło Powstanie Styczniowe. Ogłoszone zostało manifestem wydanym przez tymczasowy Rząd Narodowy. Kto dziś pamięta o bohaterach tamtych dni? W Mińsku Mazowieckim pamięta o nich młodzież Gimnazjum Mińskiego nr 3. Wspólnie z kadrą pedagogiczną i dyrektorem Mirosławem Samociukiem corocznie zapraszają na akademię poświęconą rocznicowym wydarzeniom Powstania Styczniowego. Na zaproszenie odpowiedzieli kombatanci, delegacje z innych szkół oraz samorządowcy. Pierwszy w dziejach powiatu mińskiego album fotografii artystycznej przedstawiający wszystkie świątynie katolickie i mariawickie. 12 stycznia w hotelu Partner odbyła się uroczysta promocja albumu. Przybyło wiele znakomitości z terenu powiatu, wśród których odnotowaliśmy obecność wójtów i burmistrzów, przedstawicieli dwóch świątyń mińskich, katolickiej i mariawickiej. Autorem fascynujących zdjęć jest fotografik Rafał Szczepankowski, a wydawcą Muzeum Ziemi Mińskiej. To wyjątkowe wydawnictwo poświęcone jest trzem wydarzeniom historycznym: 590. rocznicy powstania miasta Mińsk Mazowiecki i rocznicy erygowania najstarszej parafii w Mińsku Mazowieckim pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny oraz beatyfikacji Jana Pawła II, który jest honorowym obywatelem miasta Mińsk Mazowiecki. Album otwiera przedmowa biskupa diecezji warszawsko-praskiej arcybiskupa Henryka Hosera Oraz opis powstania najstarszych parafii obecnego powiatu mińskiego autorstwa Krzysztofa Szczypiorskiego. Piękno świątyń murowanych i drewnianych, wpisanych w nasz rodzimy krajobraz, prezentuje około 300 fotografii wykonanych w czasie 4 pór roku, a urok ołtarzy, rzeźb i witraży pokazany jest na 330 fotografiach. Muzeum Ziemi Mińskiej składa podziękowanie wszystkim darczyńcom, dzięki którym ten album powstał. W Muzeum Ziemi Mińskiej otwarto wystawę zatytułowaną Żyj kolorowo. Na wystawie zgromadzono 50 kolorowych fotografii, na których każdy z odwiedzających muzeum będzie mógł podziwiać piękno włoskiej przyrody oraz malowniczych domów. Autorem zdjęć jest wieloletni marynarz Artur Magdziarz. Jak powiedział, ta różnorodność kolorów każdej z włoskich kamieniczek związana była z tym, że żeglarze po zbyt długim pobycie w portowej tawernie mieli problem trafieniem do swojego domu. Sprytne żony wymyśliły więc, by każdy dom pomalować na inny kolor, co miało ułatwić ich mężczyznom lokalizację miejsca zamieszkania. Warto więc przyjść i obejrzeć piękne fotografie, pozachwycać się ich kolorystyką. Wystawa czynna będzie do dnia 26 lutego bieżącego roku. Porządek obrad Rady Gminy w Cegłowie przewidywał tym razem tylko podjęcie 3 uchwał, ale za to bardzo istotnych. Planowano bowiem podjąć uchwałę o zamiarze likwidacji 3 wiejskich szkół podstawowych w Wiciejowie, Piasecznie i Podcierniu. W związku z tym spodziewano się wizyty licznej grupy rodziców i mieszkańców tych wsi i tak było. Pomimo przemeblowania sali konferencyjnej było ciasno i duszno. Przewodnicząca Rady Teodora Wójcik co chwila ogłaszała kilkuminutową przerwę w celu uspokojenia emocji. Radni byli oczywiście podzieleni w opiniach, co wyrazili podczas głosowania. Uchwał nie podjęto, ucieszyło to rodziców.